dziesięć minut na, na prezentację, a jako pierwszego zapraszam do nas, szanowni Państwo, pana Dawida Adamskiego, dyrektora Biura Promocji i Marketingu Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, który opowie nam o wsparciu R A R u dla, dla przedsiębiorców, czyli na pewno skorzystają Państwo z, tej, z tego wykładu, z tej prelekcji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Chciałbym Państwu, organizatorom chciałem pogratulować tej wspaniałej inicjatywy, jaką jest pierwsze forum, Sanockie Forum Gospodarcze. Mam nadzieję, że będzie kontynuacja i spotkamy się za rok. Szanowni Państwo, nazywam się Dawid Adamski, mam przyjemność reprezentować Rzeszowską Agencję Rozwoju Regionalnego, która od dwudziestu sześciu lat wspiera przedsiębiorczość na Podkarpaciu różnymi instrumentami, różnymi narzędziami. Natomiast największym elementem, najbardziej widocznym elementem wsparcia biznesu, jakim dysponujemy, jest Podkarpacki Park Naukowo-Technologiczny, który został powołany w dwa tysiące trzecim roku. Park składa się w takim dużym uproszczeniu z czterech elementów. Pierwszy to jest akademicki preinkubator znajdujący się na Politechnice Rzeszowskiej. Jest to miejsce dedykowane dla studentów, dla absolwentów, którzy stawiają swoje pierwsze kroki w biznesie. Mamy również inkubator technologiczny, który znajduje się w Jasionce naprzeciwko portu lotniczego. Ten kompleks składający się z czterech budynków jest dedykowany dla bardziej dojrzałej przedsiębiorczości. W parku mamy również sto siedemdziesiąt hektarów terenów inwestycyjnych. Tam zainwestowało ponad pięćdziesiąt przedsiębiorstw, które łącznie obecnie zatrudniają ponad siedem tysięcy osób. Mamy również w parku trzy laboratoria. Jedno badawcze na Politechnice Rzeszowskiej, które swoją ofertę kieruje dla branży automotive i branży lotniczej. Laboratorium drugie znajduje się na Uniwersytecie Rzeszowskim, laboratorium biotechnologii, które prowadzi badania na roślinach. Trzecie laboratorium materiałoznawstwa i prototypowania znajduje się w inkubatorze, ale o nim powiem trochę więcej za chwileczkę. Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego jest słynna z dotacji, które pozyskujemy dla przedsiębiorców, dla samorządów. Jeżeli chodzi o ten obszar, jest kilka takich dziedzin, dziedzin, gdzie czujemy się bardzo mocni i silni. To są projekty badawczo-rozwojowe, projekty inwestycyjne, te projekty związane z termomodernizacją, z internacjonalizacją, szkoleniami osób. Jak wygląda współpraca R A R-u z przedsiębiorstwami, jeżeli chodzi o ten obszar? Na początku spotkamy się z przedsiębiorcą, analizujemy jego potrzeby, dopasowujemy odpowiedni program, który pomoże mu rozwinąć biznes i zrealizować jego pomysły. Następnie przygotowujemy cały wniosek o dotację, który zawiera wszystkie elementy z analizą finansową oraz z biznesplanem.
Po otrzymaniu zielonego światła też pomagamy przedsiębiorcy zebrać wszystkie niezbędne dokumenty po to, aby podpisać umowę o dotację. W, w trakcie realizacji projektu przedsiębiorca spotyka się z elementem wydatkowania tych pieniędzy. Więc my jako R A R, nasi eksperci, nasi mecenasi mogą przeprowadzić zapytania ofertowe w ramach P Z P, możemy przeprowadzić przetargi czy też zapytania ofertowe, a następnie możemy tą dotację rozliczyć. Jeżeli chodzi o obecne nabory, to w tym momencie um, warto zwrócić uwagę na działanie jeden cztery jeden, wsparcie małych i średnich przedsiębiorstw, które ruszyło w październiku, a zakończy się siedemnastego stycznia. To jest projekt dedykowany dla przedsiębiorców, którzy chcą um, pracować nad nowym produktem lub ulepszyć ten, który już, nad którym pracowali wcześniej. I tutaj dotacje będą sięgać od czterech do dziesięciu milionów złotych. dziesięć milionów złotych w momencie, kiedy ten nowy produkt lub produkt ulepszony będzie wynikiem badań i rozwoju. Tutaj na liście tego nie mam, ale jest jeszcze jeden bardzo fajny, ciekawy produkt, który, który administruje Agencja Rozwoju Przemysłu, Otwarte Sieci Innowacji. dwieście tysięcy euro na takie działania jak rozpoczęcie procedury patentowej, czy zakup oprogramowania lub, lub technologii. W zeszłym tygodniu minister Kwieciński ogłosił nowy konkurs, w, w ramach którego będą rozdysponowane pieniądze norweskie, budżet ponad sto milionów euro, dotacje do miliona euro dla trzech obszarów. Przedsiębiorstwa, które działają w obszarze wód śródlądowych, przedsiębiorstwa, które działają w, w obszarze zielonych technologii, czy też jakości życia. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, to w kuluarach zapraszam do rozmowy, wytłumaczymy bardziej na poziomie szczegółów, na czym te projekty polegają. Dlaczego my? Przede wszystkim wracam do tego naszego dwudziestosześcioletniego doświadczenia, ale też przemawiają za nami konkretne liczby. Zrealizowaliśmy mnóstwo projektów, ponad, pozyskaliśmy ponad sześćset milionów złotych dla przedsiębiorców, ponad dwieście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milionów dla samorządów. Pozyskaliśmy, czy zrealizowaliśmy dwieście pięćdziesiąt projektów naszych własnych na ponad pół miliarda złotych. Przeszkoliliśmy ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób i to są niepodważalne fakty. To, co jeszcze robimy oprócz samego napisania wniosku, to jeżeli Państwo sami chcecie go napisać, to możemy dla Państwa przygotować biznesplan, czy, czy opracować analizę finansową, która będzie niezbędnym elementem wniosku o dotację.
W ramach agencji działa, administrujemy projektem Enterprise Europe Network, który sieciuje przedsiębiorstwa w całej Europie. W ramach tego projektu możemy zabrać przedsiębiorcę do dowolnego miejsca w Europie, zorganizować spotkanie B dwa B, zapewnić transport. Jeżeli bylibyście Państwo zainteresowani takim działaniem, to zapraszam do współpracy. W Jasionce oraz w, w centrum miasta, w naszej głównej siedzibie dysponujemy salami konferencyjnymi. Gdybyście chcieli Państwo dotrzeć ze swoim produktem lub usługą do ponad stu przedsiębiorców, którzy znajdują się w Podkarpackim Parku Naukowo-Technologicznym, to pomożemy Państwu opracować wydarzenie, event, który pomoże Państwu zakomunikować Waszą działalność. Usługi laboratoryjne, mówiłem o laboratoriach wcześniej. W budynku czwartym inkubatora w Jasionce znajduje się laboratorium materiałoznawstwa i prototypowania. To laboratorium jest naprawdę bogato wyposażone chociażby w jedną z największych komór starzeniowych, czy spektrometr, drukarki trzy D. Tych urządzeń jest naprawdę mnóstwo, więc gdybyście Państwo też byli zainteresowani usługami laboratoryjnymi, to zapraszamy do rozmów. Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego może Państwu się nie kojarzy z usługami marketingowymi, ale też takie usługi wykonujemy. Mamy całkiem dobry skład grafików, programistów, którzy mogą Państwu przygotować podstawową identyfikację wizualną od logotypu po, po różnego rodzaju grafiki związane z banerami, z ulotkami. Możemy też wyprodukować dla Państwa stronę internetową. Mamy możliwości sfilmowania Państwa produktów poprzez wideo materiały. Możemy promować również Waszą firmę. Zamówienia publiczne. Jeżeli ktoś z Państwa już pozyskał dotację i wydatkuje ją w tym momencie, no często to się wiąże z zamówieniami publicznymi, które dla przedsiębiorców mogą być skomplikowane. My wydatkujemy publiczne, pieniądze publiczne cały czas. Jeżeli chcielibyście Państwo posłużyć się naszymi ekspertami w tym zakresie, to również zapraszamy do współpracy. Co jeszcze robimy? Pomagamy tworzyć stanowiska pracy dla osób z, niepełno, z, z niepełnosprawnościami i poszukujemy na to refundacji. Mamy bogatą ofertę szkoleniową RODO dla przedsiębiorców, dla małych i średnich przedsiębiorstw, a także szkolenia B H P dla pracodawców.